Witam w filmie Pamiętniki Blind. Blind to ja jestem. No nie jestem blind, ale nazywam się Blanka. No, to jest książka ze mną. Dobra, w tych pamiętnikach będę mówić o moich przeżyciach, o festynach. No bo bardzo często no nie jeżdżę co weekend. <laughs> A dzisiaj powiem wam o festynie w Trawnikach. Nie na trawniku, tylko w Trawnikach. Jestem w miejscowości Trawniki. Jak się idzie do Lublina, to wiecie <laughs> chyba. Dobra, teraz zróbmy tak. Może wam pokażę trochę o tej miejscowości, coś powiem, jaki festyn się kręci. O, tak się kręci, to mam. Tutaj coś się właśnie dzieje. Jejciu, tam jest... Dobra, pokażę trochę jaśniej, bo tutaj mam widok z samochodu. A ja tu jeżdżę z balonami, wiecie? Co? Tam też z drugiej strony jest jakiś i park. Tam też jest kawałek festynu. Ale jednak nie. My tam nie stoimy. Stoimy tutaj. To balony. To nie wiem, czyje to jest. To chyba bardziej podtrzymuję tamto, ale nie jestem pewna. Tu też coś zaraz chyba będzie. I na razie jest tu dużo lodów. Gofrów nie ma, szkoda. Są, za to mogę wam policzyć. Wtedy to wyjdziemy na wycieczkę na zwiedzanie tamtym tych. Ale to już no dobra, nie w odcinku numer 2, bo odcinek numer 2 będzie na festynie w weekend za tydzień. No to za 2 tygodnie oczekujcie tego. Za 2 tygodnie oczekujcie następnego odcinka. Może będzie za 2 tygodnie. No bo za tydzień to ja kiedy go wrzucę na YouTube'a? Przecież... A Jezu, spadłam. Spadłam, bo nie możecie chyba raczej oczekiwać go za tydzień, bo szkoła i wiecie, no może w weekend za tydzień go przegra tata tego odcinka. Dobra, i co ja mówię? Tamten, dobra, możemy wyjść na zwiedzanie, tylko zabiorę stąd tą książkę. I balon drugi. Tutaj! I dobra, mamy woła psa. Piesio tu siedzi. Cicho, nie przeszkadzać. Nie, proszę nie przeszkadzać. Dobra, tu jest pies. Dobra, psie, ja idę. Psia muszę zostawić, bo on nie ma smyczy i może uciec. To chodźcie na zwiedzanie festynu. Ojejku, może nikt nie będzie krzyczał. Piesku, oj dobra, wyjdź jak tam. Już tak bardzo musisz, to wyjść. Ale nie wyłaź jeszcze. Dobra, wyszliśmy. Teraz pokażę wam zabawki. I w ogóle. Tutaj są zabawki.
Tam dalej lody, balony jakieś inne. Czemu jest stoisko? Bańki. Nie wygląda jak pet shop. Stanowczo. Lustro. Lustro! Skameruję was. Skameruję się w lustrze. Kamerujcie! Kamera! Patrzcie, jestem koło telefonu. Widzicie, to jest telefon. Nie nagrywam tego aparatem. I ojej, <laughs> zapomniałam, że nie widać. Dobra. Chodźcie, pokażę wam więcej. No, trzeba iść. Trzeba iść. Iść, iść. Tutaj są lody. Tak, lody. Nie mogę się pokazać publicznie swoją kamerą. Telefonem znaczy się. Żelki i myjam krówki. I w ogóle. Jest jeszcze coś? Chyba nie. Nie ma nic. Ja przejdę sobie przez ten... Nie chce mi się na wysoki mur. Idę, żeby przejść po murku. Jestem w trawnikach, nie na trawniku. Więc jeżeli ktoś <coughs> zdąży na film, trzeba iść pomóc mamie. Wiecie, będę kończyć już 4 minuty? Dużo. Mogę wam w końcu pokazać tamten festyn. Nie, nie widać. Poczekajcie. Poczekajcie, bo właśnie usłyszałam o malowaniu twarzy. Naprawdę będzie malowanie twarzy?
Tak.
Super! Może zrobimy z tobą... Mamo, zrobimy z tobą wywiad. W następnym odcinku zrobimy z tą wielką panią wywiad o następnym festynie.
Może lepiej, może lepiej nie dzisiaj.
Czekajcie na następny odcinek. Pa!